Drużynę Falubazu wspiera firma Marvis. Regeneracja filtrów DPF FAB.
Panie trenerze, słów kilka na temat tego spotkania dzisiaj tutaj w Lesznie. Pana podsumowanie tego meczu.
No, przy pięknej pogodzie, wynik 51-39. Można powiedzieć, wyróżnić trzy dwucyfrowe wyniki w naszej drużynie, 14, 13 i 12 punktów, tyle że te dwa pierwsze to pojedyncze, indywidualne wyniki zawodników, a ten trzeci dwucyfrówka, no to jak wszystkich razem połączymy.
Okej, można było coś więcej tutaj wyciągnąć dzisiaj na Smoczyku?
Myślę, że tak, aczkolwiek o zwycięstwo no, było bardzo, bardzo trudno, parę punktów gdzieś może pouciekało na dystansie, ale no, to wynikało z ferworu walki, którego naprawdę dzisiaj tutaj no działo się. Tych mijanek czy jazdy w kontakcie było dość dużo i no, jedynie można żałować, że tak wysoka ta porażka, no ale czasami może i dobrze, mamy parę dni na głębszą analizę tego, dlaczego w niektórych przypadkach no, był taki, a nie inny wynik.
Zaskoczyliście Unię, oni po dwóch wyścigach od razu ruszenie toru zrobili. To znaczy, że co, że się Unia trochę wystraszyła tego, jak te pierwsze dwa wyścigi się ułożyły?
No nie wiem, czy to tak było. No, zaczęło się troszeczkę kurzyć, więc pewnie nie wiem, czy to była decyzja sędziego, czy tutaj gospodarzy, aczkolwiek myślę, że to mogło wyjść od sędziego. No, myślę, że nie możemy narzekać na tor. Być może gospodarze byli bardziej zaskoczeni torem na początku, no ale pokazali, że są silną drużyną, wyrównaną i praktycznie no, nie było zbyt wielu złudzeń na to, że jesteśmy w stanie ten mecz, tego losu, tego meczu odwrócić.
Tonder przywozi dwójkę, potem długo nie jedzie, a jedzie Krakowiak. Pan chciał zbudować Krakowiaka tymi występami. Jakby pan te roszady juniorskie podsumował, bo no nie do końca one były zrozumiałe, z naszego punktu widzenia oczywiście.
No jak ktoś się mało interesuje, to potem nie rozumie. Ale jakby popatrzył trochę na ostatnie jazdy Mateusza, jak zaczyna zawody, jak kończy i dlaczego tak się dzieje, a nie inaczej, to by wiedział, dlaczego dzisiaj Mateusz odjechał jeden wyścig, bo ten drugi to można powiedzieć, no tak się po prostu ułożyły losy tego spotkania i dostał go, może, można powiedzieć, w nagrodę.
A powie mi pan nieznającemu się na żużlu, czemu tak jest, że on tak zaczyna, a później już jest słaby?
Nie. Trzeba się uczyć, uczyć, jeszcze raz uczyć. Obserwacja, pokora i niedługo ta wiedza przyjdzie.
Panie trenerze, a czy ten manewr, że pojedzie Tonder Przepraszam, w biegu juniorskim. Pan już miał to w głowie gdzieś tam wcześniej na przykład, jeszcze przed tym spotkaniem, czy to jakby urodziło się dzisiaj, w dniu meczowym?
Nie, to urodziło się w czwartek.
Dziękujemy. Gratulacje na początek, wygrywacie. Zresztą chyba ten scenariusz każdy tutaj w Lesznie, tak myślę, zakładał. No i co nam pan może powiedzieć o tym spotkaniu?
No, dziękuję bardzo za gratulacje. Oczywiście może część kibiców się spodziewała, że będzie wynik taki inny. Myśmy podchodzili do tego spotkania z bardzo dużą pokorą. Przyjeżdżał do nas mega trudny dziś przeciwnik, z którym się w Lesznie bardzo ciężko jeździ. I myślę, że ten mecz taki był, bo może końcowy wynik nie oddaje tego, jak ciężko było zrobić jakiekolwiek punkty na tym torze i wszyscy żeśmy się bardzo starali, żeby gdzieś się też połapać, bo i trochę trzeba było przełożeń poogarniać i tak dalej. Więc nie było wcale łatwo.
Panie trenerze, to banał pewnie będzie, co powiem, ale znowu dzisiaj wyszło, że jak ma się silnych juniorów, to można góry przenosić w tej lidze, bo oni robią 15 punktów i choć nie jeździ Janusz Kołodziej, znaczy nie jeździ, no robi tylko 6 punktów, 9 Jarosław Hampel, a i tak wygrywacie.
I 3 bonusy.
Okej.
Janek 6 punktów i 3 bonusy, więc można powiedzieć, że tych punktów jest 9.
Mhm.
Oczywiście juniorzy robią kapitalną robotę, zastępowali dzisiaj Radego Kerca, który no, gdzieś tam ma jeszcze swoje problemy zdrowotne, ale też mamy nadzieję, że na następny mecz wróci. Dobre jest to, że mają też objeżdżenie w takich momentach. Nie kombinujemy, tylko dajemy jeździć juniorom 5 razy po to, żeby na tą fazę play-off faktycznie byli objechani o kilka wyścigów więcej od swoich przeciwników i myślę, że to też jest dobre.
Panie trenerze, to roszenie po drugim biegu, to była wasza decyzja, wasza sugestia, czy to sędzia?
Nie, zarządzenie oczywiście sędziego, bo gdzieś tam przed próbą toru ten tor nie był tak mocno dolany i zaczęło się kurzyć, więc decyzja płynęła oczywiście od pana sędziego i tak też żeśmy wykonali polecenie, które dostaliśmy.
Tak.
Po tym meczu w Częstochowie 59-31 dla was w Zielonej Górze niektórzy mówili, o, to jak z 30 Falubaz tutaj wyjdzie, to będzie miał szczęście. Jak pan te 12 punktów traktuje generalnie tą różnicę? To dużo, mało dla pańskiej drużyny ta przewaga na koniec?
Jeżeli się patrzy na końcowy wynik, to oczywiście jesteśmy zadowoleni, bo 12 punktów nie jest mało, ale ja nie pamiętam, żebyśmy jeździli tutaj mecze do 30, więc nie wiem skąd oczekiwania były, żeby zrobić wynik 60-30.
Zresztą Zielona Góra się bała tego właśnie.
Nie no, myślę, że to jest tak mocny przeciwnik, naprawdę. To był mega ciężki mecz i bardzo ciężko się jechało. No, tych wyścigów dobrych naprawdę było sporo, więc no cóż, no, nie wiem, czy to jest dużo, 12 punktów. Zobaczymy w dwumeczu, jak to się poukłada.
No niech pan powie, po tym trzecim wyścigu, w ogóle na początku 2-4 przegraliście 6-6, 9-9, tak się wynik rozkładał. Jakaś taka niepewność, co się dzieje tutaj zapanowała?
Znaczy na pewno wiedzieliśmy, że musimy w tym momencie dokonać korekt, bo nie wszystkie silniki pracowały tak jak potrzeba. Myślę, że już po tej pierwszej serii żeśmy mieli dużo więcej informacji, co zrobić silnikami, w którą stronę pójść. Oczywiście ta pogoda, która też jest, raz mamy zimno, raz mamy ciepło, to się wszystko zmienia i trochę gdzieś musimy się nauczyć tego toru przy cieplejszych jakby temperaturach.
Kapitalny wzrok zapewniają salony optyczne Edor. Wideorejestratory 24.pl. Tylko sprawdzone kamery samochodowe, sportowe, akcesoria.